Widzowie, nagrywam sobie grę. I właśnie zaczynam pierwszy raz w nią grać. Pierwsza mapa i wybierzemy to auto. Chyba, o tak. Okej, i to tu. No okej. Okay. Co to jest? Dziwna ta gra, ale okej. Mysz się ścigał, halo. O co tu chodzi w tej grze? Okej. Wydawała się trochę lepsza. Uuu, B M W. Uuu, takie słabe. O, hajsio, hajsio. Ale jeszcze więcej. Też się przyda. A to co to było, bo nie widziałem nawet. Wy widzowie widzieliście to, powiedzcie mi, co to było. Ale nie widziałem. Właśnie. Dobra. To nie, bo to się włączy. Nie, to tu wejdę. Nie, co tu mogę zrobić? Tu muszę chyba. To kliknę może w to. Nie, to nie. To. To bo się fajne wydaje. W tą mapę to. To i to. I... Ale proszę Państwa. To to. Okej, widzowie, nie wiem, co się w tej grze dzieje. Ale fajne dosyć. Uuu, mini, Copen, Kowen, ile? Okej, nie znam się tak na tym. Dlatego raczej mnie nie pouczę. Możecie napisać w komentarzu, jakie auto się według was najbardziej podoba. No i kończymy ten odcinek, widzowie. Pa.